Następna ciekawa miejscowa. Nawet jest ten, deska do prasowania. Można wyprasować. O, a tu taki kontener. Zapachniał PRL-em, a ten PRL może być jeszcze... Tutaj już nie, ale tutaj. Tutaj mi coś zapachniało, zacząłem wycofywać te torby i wyszło takie coś. Zobaczcie, fajna patery z wzorami Fackelmana. Jedna taka. Fajna. A druga taka. Jeszcze. O. Świetne te patery, fajne. Z wzorami takimi. Widzicie? Świetny stan. Na co takie patery mogą być? Patery. I tu zobaczymy dalej komisyjnie. No są, patrzcie, bombki. Akurat święta, oni bombki wyrzucili dobre. Znowu bombki mamy. Spakujemy. Poprawimy. Weźmiemy bombki, nie? Takie bombasy. Co tutaj jeszcze jest? Zobaczmy komisyjnie. Co to jest? Jakaś broszka chyba, czy co? Jakby nie wiem. Tak. Taka wpinka. I jakiś słonik z podniesioną trąbą. Zaraz to zobaczymy. Momencik. Zobaczmy, co dalej jest. Takie bokserki. Jakieś elementy. O. Nowe skary, fajne. O. Mamy nowe skary. Fajne. Skary weźmiemy. Co tu jeszcze mamy? Co to jest? Taki szczypczyk fajny. Co tu jeszcze mamy? Co to jest? Original, Made in Italy. Do Fiata, Alfa Romeo. Taka nakładka chyba na emblemat. Weźmiemy. Tu widzę jeszcze jedna.
Tutaj bombki jeszcze. O, jeszcze bombki razem. Bombki jabłka. I taki ten. Renifer. <laughs> Cerawite. Fajne, bombki jabłka. Wiecie? Takie jabłuszka. Całe w opakowaniu. Tak? Co? Bombki jabłka. Co jeszcze? Chłopaki jadą, trzeba się spieszyć. Patrz, to tam na dnie może coś być jeszcze. Co to jest? O, wizytownik. Na wizytówki mamy takie coś. Tak? Tak, to by się przydało. Na wizytówy. Z Heden. A, to jest pamiątka z Absoluta. Haha. Zobaczmy, co tu jeszcze będzie. O, słuchawy po raz kolejny nowe. Znowu nowe słuchawki. Nowe słuchawki. Bombki? Bombki, jeszcze więcej bombek. Patrzcie, ile tych bombek wyrzucili. Kolejne. Takie są. I co jeszcze? Co jeszcze będzie? O, kibel jest nawet. Czapeczka z daszkiem. Buciki jakieś. O, słuchawki widzenia, co to jest? Opakowanie. O. Taki kabel. Tych już nawet nie zbieramy kabel. Patrzcie, części do tego. O! Mosiąc. Jakie złączki? Złączki, te do kranu. Ale patrzcie, jaka czysta. A miedziane są jakieś. Pozłacane. Miedziane. A to co za element? Uchwyt na jakiś kinkiet taki nowy. Ze śrubką cały element. Co jeszcze? Będzie coś jeszcze? Delikatnie syję perfumy, ale nie ma. Nie ma już perfum nawet. Tu jeszcze jakieś widzę. O. Co tu jest? Kabelek jakiś. Klapki.
To niepotrzebne. Poleciało coś? Nie wiem właśnie. W kubku nic nie ma. Red Label. O, fajna saszetka na Johnnie Walkera. O. Co to jest? Kabelki jakieś. Też weźmiemy kable. Do czego? To jakieś USB-ki. O, to ten jest przydatny. Będziemy mogli, odpalimy ten, spróbujemy to radio odpalić i kasety posłuchamy sobie jakieś może. Coś jeszcze będzie ciekawego? Wieszak, o, garnek. Garnek też bieri. Garnek dobry będzie? Dobry. Patrzcie, dobry garnek. Tylko go wyczyścić. Z austriacki. Stal nierdzewna. Chyba, nie wiem, o tak. Dobra, też weźmiemy garnek. No i takim sposobem mamy takie znaleziska z tej miejscówy. Tyle znalezisk. Lecimy dalej. Bez tego oczywiście. A tu włożymy z powrotem te rzeczy. Fajny garnek, wyczyścić to stan fajny. Tu też nie spalony. Dobra, lecimy dalej. Bloki osiedla. Osiedla bloki. Chłopaki jadą. Dawajcie szybciej, zbieramy. Ja już spakowałem te znaleziska wszystkie i okazało się, że tam jest jeszcze jeden PRL. Zacząłem wyciągać już chochelki. Świetny. Hakelmana, fajna chochla. Taką na pewno będzie czystą potrzebował. Jeszcze. Chochle Hakelmana. Biery. Obieraczki do ziemniaków, dobre, na pewno ktoś będzie potrzebował. Fajna taka do przeczyszczenia lekkiego. Komplety znowu wachlarze sztućców nowych. Jakieś takie delikatne inne sztućce. Też kilka weźmiemy.
Popielniczki do przeczyszczenia, czarna, kobaltowa taka, się wyczyści, to ja bym pokazał. Tak. To trzeba wodą, nie? Cukier jest jeszcze. Z cukrem była, nie? A jak się wyczyści, to by była idealna. Chłopaki chyba jadą. No ale weźmiemy, wyczyścimy ją. Oczywiście, że tak. Co jeszcze? Patrzę, co tu jeszcze jest. O, dwie ładne takie solniczki. Grzybki. Pieprz i sól. Biała sól. Brązowy pieprz. Chyba z PRL-u. Fajne. Też weźmiemy. Ale się ta sól nie rozsypała. Dobra, trzeba dodatkowe. Ja to zaraz jeszcze wezmę w dodatkowe te solniczki opakowanie. No i co jeszcze? Sprawdźmy co jeszcze. Tu jeszcze coś będzie. O, te pieniążki, patrzcie ile monetek. Widzicie? Nagle takie podkłady gotówki wyszły. Jakieś monety, spróbuję. 1 euro jest tam. Spróbuję jak najwięcej z tego wyciągnąć. O, fajny ten nawet, powiem wam. Ten też się przyda ludziom z drewnianą rączką. Te pieniążki wyciągniemy. Patrzcie ile. Monetki. No grosiki, grosiki. Ale tutaj trzeba wszystko wyciągnąć, żeby pecha nie było. A są... O, następna obieraczka. Obieraczki poschodzą. Zobaczmy te pieniądze. Tu obieraczka. Kurczę, te pieniądze to powinny... Gdzieś tu będę odkładał, a potem no, widzicie ile? I ile to jest? 10 koron czeskich. Pozdrawiam wszystkich detektorystów. Wszystkich oglądających, piszących, komentujących. Wiecie jak jest, że poszukiwania są intensywne, więc jesteśmy razem, ale też czasami zmęczenie bierze górę i trzeba znaleźć czas na odpoczynek, a wy musicie mieć odcinki codziennie. Dlatego mniej odpisuję, a mniej piszę, a więcej robię, no nie? Mniej mówię, a więcej robię. O, to jest taka zasada. Najlepsza. Więcej robić, aniżeli mówić, nie? Ja wolę robić, a nie mówić. Wszystko w cukrze. Te grosiki.
Ale żaden grosz się nie może zmarnować. Wymyjemy z tego cukru też. Tu jest, tu jest, no dobra. Nie będziemy się tak skupiać na groszach. Ale tyle grosików też wyrzucili. Tyle gotówy. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze nie ma. Ale co to jest? To nie. Tam myślę, czy by coś tam jeszcze głębiej nie było. Szkoda, że rękawiczek nie... Ale to chochelką spróbuję, no chochelką, dobra. No chochelką. Są jajka. Łyżeczka, stal nierdzewna. A tu gdzie te monety były? Coś tam mi to mówi? Nie ma. Tam? Chłopaki jadą, dobra. Wszystko. Ach. Dobra, lecimy z tymi znaleziskami. Czekajcie, te monetki trzeba jeszcze spakuję w coś tutaj, w to. Może w koszyczek bierzemy taki fajny, fajny home. Koszyczek taki do domu. Tu wrzucę te groszowy. Potem się je wymyję. I lecimy dalej. Takie znaleziska z tej miejscówy. A jeszcze z trzy solniczki. Tu damy te solniczki. Niech będą, nie? Są grosiaki. Na szczęścia. Oby tyle szczęścia było na poszukiwania. I wam też również życzę szczęśliwych poszukiwań udanych. O, tłuką się butelki, już butelkowcy chodzą. My tu gadu gadu. Tu już się dzień robi. Butelkowcy się tłuką. No i dobra. Bieli znaleziska. I lecimy dalej. Ten widelec też ładny, ten niebieski, powiem wam. Stainless steel. Fajny taki niebieski. I lecimy dalej.